Siemano. Taka gamma. Gamma trójka. Podobno nie działa podświetlanie wyświetlacza. Właściciel sobie wymieniał podświetlanie żarówkę, tam żarówki są. Z tego co pamiętam, to jest chyba jedna żarówka na wyświetlacz, no i do podświetlania przycisków jest osobny obwód, bo podświetlanie przycisków załącza się na przykład jak światła włączymy w samochodzie, a podświetlanie wyświetlacza się niezależnie załącza cały czas. Kurczę. P C F osiemdziesiąt C pięćdziesiąt jeden. Ja robiłem gammę, ale kurczę, ja nie, nie pamiętam, żeby tam było takie coś. Muszę sobie jeszcze raz film odtworzyć, jak robiłem. Dobra, rozbieram sobie panel. Albo najpierw podłączymy, zobaczymy, jak to to wygląda tutaj w ogóle. Nie no, działa podświetlanie. Chyba że wyświetlacz działa, a nie działa podświetlanie klawiszy. Bo ono się powinno włączyć. Tutaj był opis, ale nie pamiętam. Muszę sobie odtworzyć swój film. Tam, tam było widać podłączenie. Bo tu widzę trzy razem są. Nie wiem też, czy właściwie. Dobra. Zerknę sobie na swój film i, i zaraz się widzimy. No, sprawdziłem sobie, to jest masa, wyjście na podświetlanie, drugi plus, gdzie tutaj nie jest podłączony, power antena, czyli wyjście na zewnętrzną antenę, taką rozsuwaną, albo na przykład na zasilanie wzmacniacza, no a tu jakiś dorobiony. Nie wiem, do czego to jest. Ten powinien być. No i mamy dwa plusy i podświetlanie. Nie wiem, czemu tutaj jest to dorobione. No ale tak czy inaczej podświetlania przycisków nie ma. Coś się musiało popsuć. A tam też był ten procek, tylko to było tak przyklejone, że go nie widziałem. Nie dostrzegłem go. Ciekawe, czy tak samo się zachowuje to radio, że jak je zostawimy włączone, to się nie załączy. No, nie załączy się. Trzeba je wyłączyć i włączyć.
No jest tylko podświetlanie wyświetlaczy. Dobra, patrzymy, skąd to jest brane zasilanie. Odkręciłem mechanizm, podnoszę, a tu pasek. Tutaj coś jest. A dlaczego to się nie trzyma? A tutaj chyba były takie nity. Nity greckie. O, to chyba tak było. Tutaj trzyma, tutaj chyba był nit i ten nit puścił. No nic, później się tym zajmę, tylko nie bardzo wiem, gdzie to tutaj powinno być. No mamy taką konstrukcję, jak i w tamtym poprzednim, co robiłem. Ok, odkręcam panel. No i dobra, tutaj mamy... Tutaj jest żarówka od podświetlania wyświetlacza. Tutaj jest jedna od podświetlania tych mm, przycisków. Tam jest taki światłowód. A tutaj jest druga od podświetlania przycisków. Widzę, że ta była wymieniana, ta była wymieniana, ta nie była wymieniana. Nie wiem, zmierzmy sobie może. dziesięć ohmów. Nie wiem, nie pamiętam, czy one są równolegle. jedenaście ohmów, zobaczmy sobie. Tak, te są razem, a te też są razem, czyli one są równolegle. Dobra, zobaczmy sobie, gdzie to tutaj wychodzi. Na, na piszczałkę? Nie wiem. Najpierw to jedno. Pierw, pierwszy od tej strony i czwarty. To będziemy sobie musieli przejść teraz tutaj. Aha, muszę rozebrać jeszcze spód. Na razie wypnę. Pierwszy i czwarty. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. Odruk mamy dwustronny. Zobaczmy, co to jest ten pierwszy. Czy to jakaś masa jest, czy jakiś plus. Pierwszy. Czy pierwszy jest masą? Nie. Czwarty, drugi, trzeci, czwarty. Tak, czwarty jest masa. Czyli będzie interesował nas ten pierwszy tutaj. Tutaj jest ten pierwszy, jest ścieżka. Tutaj jest jakaś przelotka. Ta przelotka biegnie sobie tutaj. Tutaj, tutaj, tutaj. Dobra, ja sobie zmierzę, gdzie to biegnie. Biegnie.
O, przelotka, przelotka, przelotka i tak dotarłem sobie do tego punktu. Tutaj, nie? I znowu mi to idzie na drugą stronę, a tu jest pod tą taśmą. A mówię, będę sobie dotykał tu do tranzystorów, tu jest jakiś, tu jest jakiś S M D, nie? No i tak sobie tutaj dotykam, dotykam, tutaj patrzę, jest ścieżka prze-, przepalona. Bingo. Tutaj nasze podświetlanie biegnie. Ścieżka się przepaliła. Ale i tak sobie zmierzę, skąd to jest brane, czy to jest na... A, chyba z tego tranzystora. Zmierzę sobie, czy to na sztywno jest brane z tego tutaj wejścia I S O, czy, czy to jest sterowane też czymś. O, patrzcie. Wziąłem sobie tutaj i do podświetlania. Czyli to jest na sztywno, nie? Czyli jak tam się zwarcie zrobiło, no to coś musiało puścić. Puściło akurat tutaj, więc no, usterka będzie prosta. Dobra, zlutowałem to. Tym kynarem czy kenarem, nigdy nie wiem, jak to się nazywa. Czy kynar, czy kenar. Yy, dobra. Powinno już podświetlanie działać, no bo ono jest na sztywno. No działa, podświetla. Jedno jak i drugie. Po włączeniu byłoby. Dobra, podświetlanie działa, ale właściciel jeszcze chciał, żeby mu yy, podłączyć tego blutka, nie? No i tak patrzę, pod co tutaj można by to było podłączyć. Nie ma tutaj żadnego takiego przycisku mechanicznego, wszystko jest na, na mikrostykach. Tak to można by było jakiś, nie wiem, jakiś nieużywany, mniej używany przycisk typu, nie wiem, wybór typu kasety. No ale niestety nie ma takiego tutaj. Bez w ogóle, bez tych kółek, bez tego wszystkiego to złożyłem, żeby sobie zobaczyć, czy to w ogóle śmiga. Śmiga nawet bez kasety. No niestety ten silnik musi pracować. Ten nie musi, bo nawet paska nie ma, nie? Ale ten musi pracować. No trochę jest głośno, no ale... No i co tam znalazłem? Znalazłem tam układ selektora wejść, wyjść. Taki, skądś go kojarzę. T A sześćdziesiąt dwa zero zero zdaje się. Ja go też pamiętam, on jest po szynie i kwadrat C. I jak się tam za łebka różne dziwne rzeczy robiło, to chciało się w, w przedwzmacniaczu mieć takiego. Dobra, także podłączę sobie głośniki.
I gdzieś tam miałem schemat. Jak ostatnio robiłem, to znalazłem schemat. Nie chce mi się go szukać, żeby mi się tutaj nic tylko nie zwarło. Tak to może tam. No kurczę, nieciekawie to tutaj wszystko wygląda. Jeszcze ten nie wiem, po co jest dorobiony przewód. Się tylko pałęta niepotrzebnie. Dobra, mamy jakiś głośnik. Będę sobie dotykał do mm, nóżek tego, tego układu. Zobaczę, w którym momencie będzie słyszalny brum. O, po włączeniu automatycznie chodzi kaseta, nie? Póki jest w środku. No dobra, tutaj jest ten układ. Jest tutaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Piąte wyprowadzenie. Ja tam mam da-, da-, datasheet, ale nie wydrukowany. Piąte wyprowadzenie. O, to jest T L, to nie. Treble control. No dobra, sprawdziłem sobie to i tamto. Wydrukowałem sobie jednak ten schemat. Będzie szybciej i prościej. Tutaj jest wejście kasety. Lewy kanał na ósmy. Prawy na dwudzieste pierwsze wyprowadzenie tego T A sześć trzy zero zero. Co ciekawe, mówię, zobaczę, tor A M, czy tutaj wchodzi. No bo jest tutaj kaseta. Tutaj jest radio L i radio R. A tutaj jest, mówię sobie, aha, to będzie A M, bo są połączone razem. Tutaj przez sto nano i oznaczone jest jako blip. Nie wiem, co to jest. Odłączyłem sobie tutaj ten rezystor. Radio A M gra dalej, czyli to nie jest to. Okazało się, że A M jest prze-, przełączany już w torze radiowym, czyli tutaj jest wybrane radio, a tam się dopiero przełącza A M F M. Ale dałoby się to zrobić. Ja bym to zrobił tak. Tutaj sobie mamy radyjko. Muszę wyłączyć i włączyć.
W języku angielskim, co ten w języku niemieckim, to się do nas odezwać.
No tutaj jest teraz U K F, nie?
Zobaczymy.
I na wyjściu tego układu mamy dwa przecinek siedem wolta, a jak przełączę na A M, spada praktycznie do zera, nie?
Ale zobaczymy.
Można by było tutaj dołożyć tranzystor i sterowanie, że w momencie załączenia A M przełączałoby nam, tu by trzeba było wtrącić w tor radia, w szereg, na przykład czterdzieści sześćdziesiąt sześć z przełącznikami. I po wciśnięciu A M przełączałoby tutaj nam wejścia na, na inne, jakie tam sobie byśmy podłączyli. No w tym przypadku moduł Bluetooth, nie? I można by było też zrobić, że w tym momencie załącza się zasil-, zasilanie Bluetooth, nie? Można by to było wykorzystać po prostu ten A M do tego. No ale tutaj ten napęd, nie wiem, czy ja go tu poskładam, czy on będzie jeszcze sprawny. Właściciel chciał, żeby to zrobić z kasety, więc nie będę tutaj kombinował. Wymagałoby to dorobienia takiej małej płyteczki właśnie z tym, z tym układem, nie? Do przełączania. Także dałoby się to zrobić. Ale tu zrobimy klasycznie z kasety. Wylutowałem sobie tą płytkę magnetofonu, bo nie byłoby za bardzo gdzie, gdzieś gdzie się pod, podpiąć. Trzeba by było i tak ją wylutować, żeby tutaj te kondensatory wejściowe wylutować. Ale stwierdziłem, że nie będę jej lutował z powrotem. Będzie sobie w zestawie, jak ktoś będzie chciał sobie przywrócić to radio do stanu pierwotnego, to będzie można ją sobie wlutować, nie? Mniej, mniej ingerencji, no nie trzeba żadnych ścieżek ciąć ani nic. Tego mechanizmu też nie będę raczej składał, bo tam jest ten nit zerwany, a to i tak nie będzie używane, więc będzie taki zestaw dołączony do tego radia, żeby można sobie było przywrócić do stanu pierwotnego. Jeszcze gdzieś ten plastik był. Jest. Bez tego normalnie kaseta działa, w sensie działa, no. Zostaje w mechanizmie, nie wypluwa jej, nie widzi żadnego błędu, także może być bez tego. Dobra, wyjmuję ten, ten mechanizm i montuję taki moduł Bluetooth. Po wylutowaniu tego modułu, tutaj te od prawej strony pierwsze to jest lewy, prawy kanał. No i tu w tym rządku od tej strony, od, od lewej też pierwszy pin, to jest masa. Sobie je wykorzystałem. Masa lewy, prawy, a zasilanie no to będzie wymagało tro-, trochę przeróbki. Dobra, coś tam ogarnąłem. Łatwo nie było.
Jak wyjmę kasetę, w sensie, no teraz nie ma kasety, wiadomo, nie? Teraz włączyło się radio, tutaj się wyłączyło. Słychać dźwięk blutka. Połączył się. Dobra. Co tutaj zostało zrobione? Chciałem zasilanie z silnika wziąć, ale silnik sterowany jest masą, więc musiałem dołożyć tranzystor. Włożyłem B D sto czterdzieści na bazę jeden kilo, bo tutaj nie ma dużego poboru, więc jeden kilo będzie bezpiecznie i wystarczy. Nic się tu nie grzeje. Moduł tutaj dałem, umiejscowiłem o, w miejsce tego, nie? Jeszcze go tutaj podkleję, on się niby sztywno trzyma, ale go jeszcze tutaj podkleję dwustronną taką gąbczastą taśmą. Tutaj muszę porządek zrobić, bo jest tak trochę naglucone. Dobra, składam to. O, poprawiłem trochę tutaj te luty. Dałem tutaj też taką gąbkę dwustronną, żeby się to tam nie latało, że tak powiem. Tutaj też podkleiłem do tego bakielitu, czy co tutaj jest. Mechanizm już przykręcony. Jak to tam jest podłączone? No tu na silniku plus jest stały. Na początku myślałem, że tu plusem jest rozłączany, ale niestety plus jest stały, a minus jest rozłączany tu na tym silnik, nie? Na ten silnik. Więc sobie to tak podłączyłem. Ten plus stały przez tranzystor B D sto czterdzieści P N P, z którego wejścia jest zasilany stabilizator pięciowoltowy. No a baza jest otwierana masą właśnie tutaj z tego, z tego modułu. Tu jest jeden kilo, tu są bardzo małe te prądy, także to spokojnie wystarcza, nic się nie grzeje, nie musiałem dawać żadnego Darlingtona albo tym bardziej MOSFETA czy coś, tak normalnie jest zrobione i no nic, złożę to jeszcze i, i sobie posłuchamy. No radio, nie mam anteny. Teraz jest kaseta, teraz jest radio, chyba że kawałek cyny włożę, żeby mi się tu nie zwarło, bo zaraz jeszcze będę końcówkę mocy wymieniał. O. Dobra, nieważne.
No, prądu mało. Tak by to wyglądało. Zależało mi na tym, żeby właśnie ten moduł był zasilany tylko wtedy, kiedy korzystamy z niego, bo niekiedy są, widziałem tak podłączone te moduły, że w momencie, kiedy już załączymy radio, no tak by było łatwiej, bo tam to zasilanie po prostu można sobie wziąć skąd się chce. W momencie, jak załączamy radio, odbiornik, urządzenie, może o, to już nam to Bluetooth jest zasilane, już się łączy z telefonem, a tak naprawdę nie korzystamy z niego, nie? Dobra, tak by to wyglądało. No. Prosta naprawa i montaż modułu Bluetooth w radiu Gamma trzy. Tyle. Na razie, do zaś.